W tym filmiku trochę o równaniach kwadratowych z wartością bezwzględną. Rozwiążę trzy i na tej podstawie pokażę Wam, co robimy i jak robimy. Pierwszy przykład, spójrzcie, mamy x kwadrat minus 4x, wartość bezwzględna z tego, równa się 5. I teraz zobaczcie. Jeśli lewa strona równa się 5, to z jakiej liczby wartość bezwzględna równa się 5? Wartość bezwzględna to odległość od zera, więc żeby to wyrażenie równało się 5, to albo tam pod wartością bezwzględną jest piątka, albo minus piątka. Więc opuszczamy bez zmian lub ewentualnie mamy, że x kwadrat minus 4x równa się minus 5. Więc jeśli mamy wartość bezwzględną i tam wszystkie x pod tą wartością równa się jakiejś pewnej określonej liczbie, jakiejś stałej, to zawsze rozpisujemy w ten sposób, że opuszczamy bez zmian lub zmieniamy jedną ze stron znakiem. No dobrze, przenoszę na jedną stronę. Przenoszę na jedną stronę i mam do rozwiązania dwa równania kwadratowe. B kwadrat minus 4ac. Tu mam 20, tu mam deltę 36, x1, 4 minus 6 na 2, x2 to będzie 4 plus 6 na 2. Jeśli chodzi o tutaj, to mam 16, minus 4 razy 1 razy 5. Delta tu jest ujemna, to znaczy, że tu rozwiązania nie mam. Ostatecznie sumujemy rozwiązanie z lub. Dostaję, że rozwiązaniem tego równania są dwie liczby, jedynka i piątka. Gdyby coś tu mi wyszło, no odpowiednio miałabym rozwiązanie bogatsze. Drugi typ równania, który pokażę Wam w tym filmiku, zwróćcie uwagę, jaka jest konstrukcja. Mamy wartość bezwzględna równa się wartość bezwzględna. Czyli mamy x kwadrat plus 6x plus 9 pod wartością ma się równać x plus 1 pod wartością bezwzględną. Chcę, żebyście widzieli też różnicę między tym a tym. Tutaj wszystkie x były pod wartością bezwzględną, równało się to pewnej stałej. Tutaj mam dwie wartości bezwzględnej po lewej i po prawej stronie. Są przyrównane. Co za tym idzie, kochani? Jeśli te dwie wartości mają się sobie równać, to znaczy, że albo po prostu mają to samo pod wartością bezwzględną, lub ewentualnie pod wartością bezwzględną są liczby do siebie przeciwne, więc jedną tutaj stronę zmienię znaki. I mam, moi drodzy, x kwadrat, tu będzie teraz plus 5x plus 8 równa się 0, a tu będę mieć plus 7x plus 10 równa się 0.
Dobrze. Dobrze, nie będziesz mi przeszkadzał?
Nie będę.
Nie będziesz, no dobrze. Liczę deltę. 2, nie, ale nie możesz mi tu, kotek, wchodzić na tablicę, wiesz?
Nie schodzę.
Nie wchodzisz. 25. Odjąć 4 razy 1 razy 8. Słuchajcie, warunki mam teraz trudne. Tu jest delta ujemna, więc tutaj rozwiązania nie mam. Wojtusiu, ale jak wchodzisz na mnie, to mi się trzęsie ręka, wiesz? Liczę tutaj b kwadrat, czyli 49, odjąć 4ac, czyli odjąć 40, tu mam 9, x1, czyli minus 7, minus 3 na 2a, tu mam minus 5, x2 to jest minus 7 plus 3 na 2, a minus 2. Ostatecznie tu i tu sumuję. Mam w tym momencie dwa rozwiązania, minus piątka i minus dwójka. Natomiast też, żebyście zobaczyli, <clears throat> jak to wyglądało. Tu była wartość bezwzględna równa się pewnej stałej liczbie. Tu miałam dwie wartości bezwzględne przyrównane do siebie.
Mam brudne ręce.
Dobrze, to idź umyj. Albo jak skończę nagrywać filmik, to ci umyję. Dobrze? Dobrze. Ostatni. Szukam, słuchajcie, jeszcze gumki do mazania. Ostatni.
Czemu ci da mazanie?
Gumki do mazania, tak.
Czemu mazanie?
Bo muszę zmazać, bo ten ostatni przykład chcę rozpisać czytelnie. Wiesz, Wojtek? Ja go sobie spiszę. Mam x kwadrat odjąć 3 razy wartość bezwzględna z x minus 3 równa się 6x minus 11. I teraz ważna rzecz. Chciałaś pomachać, tak? Dobra. Kochani, ty też. No fajnie. Słuchajcie, bo mi naprawdę zakłócacie filmik, a chcę już nagrać do końca. Natomiast chcę, żebyście widzieli różnicę w tym trzecim. Tutaj wartość bezwzględna jest tylko z części x występujących w równaniu. Są x poza, mamy tu jeszcze oprócz tego inne liczby. Tu wszystkie x pod wartością bezwzględną równa się pewnej stałej. Tu dwie osobne wartości bezwzględne, natomiast tutaj x są i tu, i tu, i jest tak naprawdę miszmasz. Co robimy? Otóż w tym wypadku musimy zastosować definicję wartości bezwzględnej. Czyli jeśli mam x minus 3 pod wartością bezwzględną, to albo to jest x minus 3, czyli opuszczam bez zmian, ale to jest wtedy dla x minus 3 większych bądź równych 0. Ewentualnie zmieniam znaki i to jest dla x-ów x minus 3, kiedy to jest mniejsze od 0. Czyli tak naprawdę x minus 3 pod wartością bezwzględną to będzie albo po prostu x minus 3, wtedy kiedy x będą od trójki w górę, albo to będzie x minus x plus 3, Dla x-ów mniejszych od 3. No dobrze, co to oznacza? To oznacza, że muszę sobie oddzielnie rozpisać równanie, kiedy x są od trójki w górę, czyli powiedzmy pierwszy przypadek, kiedy x będą należeć od 3 do nieskończoności.
Mama, kiedy skończysz?
Co robimy wtedy? Już niedługo, czyli x będą większe bądź równe od 3. To wtedy zamiast wartości bezwzględnej wpisuję po prostu x minus 3. Czyli mam x kwadrat, odjąć 3, tu wezmę w nawias, bez zmian zapisuję x minus 3, równa się 6x minus 11. Zwykłe równanie mam teraz, zobaczcie. Przeniosę sobie na jedną stronę, wszystko jak to w równaniu kwadratowym. Mam x kwadrat minus 9x plus 20. Liczę deltę, 81, odjąć 4 razy 20, czyli odjąć 80. Mam jedynkę, czyli x1 to jest minus b, minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 4. I x2 to jest 9 plus 1 na 2, czyli 5. Co robię teraz? Sprawdzam, czy te liczby, które mi wyszły, wpadają do tego przedziału. To jest bardzo ważne. Czwórka i piątka należą do przedziału. Należy do przedziału, więc to są rozwiązania tego równania. Przypadek drugi, czyli ten, czyli gdy x są poniżej trójki. Wtedy zamiast wartości bezwzględnej wpisuję minus x plus 3, czyli mam x kwadrat minus 3 i teraz otwieram nawias.
Bardzo cię kocham.
Ja Ciebie też kocham, ale musisz <laughs> pozwolić mi dokończyć. O, słuchajcie, Wojtuś, ale nie trzęsiemy, dobrze? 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 W porządku? Słuchajcie, warunki mam trudne, a chcę naprawdę już skończyć, więc zobaczcie, opuszczam. Przeniosę sobie na jedną stronę.
Tablicę.
Tablicę nie, tutaj akurat wyrażenie. Mam minus 3i plus 1,
I mamę. Tą tablicę.
delta b kwadrat minus 4ac. Zobaczcie, delta też jest ładna. Minus b. Minus pierwiastek z delty przez 2a. Mam, słuchajcie, 1. X2. 3 plus 1 na 2. 2. Co ważne, zobaczcie, te dwie liczby należą do mojego przedziału, w którym rozpatrywałam to równanie. Należą.
Mamo!
Co oznacza,
Mamo!
że zaraz Ci pomogę.
Padło!
Podając rozwiązanie, podaję wszystkie liczby, które były dobre, czyli 1, 2, 4 i 5. I uwaga,
Tam już jest daleko.
Wpadł daleko, no to trudno. Zobaczcie, te trzy równania i porównajcie sobie, obejrzyjcie sobie spokojnie i przeanalizujcie. Ten sposób rozpisujemy zawsze wtedy, kiedy x są pod wartością bezwzględną, ale też poza. Tak? No dobrze, to kończymy. Tak, pomachasz, Anulka? Tak. Też chcesz pomachać, Wojtek?
Nie, z tej strony.
Z tej strony, ale jak machasz z tej strony, to nikt nie widzi. Dobrze. Pozdrawiamy. A i kończę, bo już mam trudno.